Ej, dobra, to jest mocne. Ja myślałem, że to nie będzie w ogóle boleć, nie? Prawa skos.
Ta.
Co? Poszło? Nie?
Nie, to nie ten.
Ej, ale to była ta.
To nie była ta.
A, bo one są splątane. No dobra, trudno.
Tą tutaj, poproszę, tę tutaj. Oho, oho, tak, tak. Z całej petardy.
Ta.
O, dobra, to jest moja.
Żeby to nie była moja.
No, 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 dawaj, dawaj. O,
Oj, pusto. Jak jest pięć, to druga od lewej.
o kurwa. Wiecie. No nie, prawy sutek to jest, prawy sutek to jest, sto procent, sto procent.
Co się stało?
Co jest? Ej, czułem jakby się... A! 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 Debilu. Ale jest k***skie to. Proszę, ja już nie chcę, żeby to było na mnie.
Teraz Bandi, no.
Ta, ta, no.
Ta?
Proszę, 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 proszę. Oj.